Pani Małgorzata Wassermann nie odpowiadała na ten mój wniosek do niej z pisma z dnia dwunastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Ja jej zapowiedziałem, że jeśli mi nie doręczy odpowiedzi, to po odpowiedź stawi się w pani biurze poselskim w dniu szesnastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Stawiłem się, wyjaśniono mi, że pan dyrektor biura pani poseł jest na urlopie. Wobec tego po upływie kolejnych kilku miesięcy, czternastego lutego dwa tysiące osiemnastego roku, ponowiłem mój wniosek. Znowu Małgorzata Wassermann, tutaj pieczęć jej biura poselskiego. Żebyście Państwo nie mieli wątpliwości, to wracając do tytułu, który przedstawiłem wcześniej, kogo ona ma, no to kto został poinformowany, o czym ona wiedziała, bo ja jej kopię tego pisma doręczyłem. Marszałek, wicemarszałkowie Sejmu, marszałek, wicemarszałkowie Senatu, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, przedstawiciele władz Krakowa, przedstawiciele mediów. Mój wniosek o sporządzenie i doręczenie mi odpowiedzi na wniosek jak w punkcie jeden pisma y, złożonego przeze mnie osobiście w Pani Biurze Poselskim w Krakowie dwunastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Zatem tego pisma wyjaśnienia, z jakich przyczyn nie sporządziła i nie doręczyła mi Pani do dnia złożenia niniejszego pisma odpowiedzi na pismo z dwunastego lipca. Wniosek o doręczenie mi bez zbędnej zwłoki, zawiadomienie, że jeśli do dwudziestego trzeciego marca nie otrzymam sporządzonej osobiście przez Panią odpowiedzi na pismo z dwunastego lipca dwa tysiące siedemnastego roku, zatem jeśli do dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące osiemnastego roku, bo to już rok minął, nie otrzymam odpowiedzi na pismo z siedemnastego, dwunastego lipca dwa tysiące siedemnastego, stawię się osobiście po nią w Pani biurze poselskim w dniu dwudziestego szóstego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Stawiłem się w obecności osoby towarzyszącej. Biuro było zamknięte na głucho. Ona dzieli biuro razem z posłem do Parlamentu Europejskiego, panem Legutką. W ani jednym, ani w drugim z biur nikogo nie było. Proszę Państwa, a to jest informacja, o której wspomniał redaktor Wiśniowski w tym właśnie artykule, Lot na zbitą mordę, potwierdzający, Komisja Europejska ratuje LOT, uznaje pomoc państwa w wysokości ośmiuset milionów złotych. To jest informacja z dwa tysiące czternastego roku. Komisja Europejska uznała, że pomoc, y, portal Polskie Radio, Komisja Europejska uznała, że pomoc na restrukturyzację w wysokości ośmiuset czterech milionów złotych, około dwieście milionów euro, którą Polska planuje przyznać na rzecz polskich linii lotniczych LOT, jest zgodna z unijnymi zasadami pomocy państwa. Czytamy we wtorkowym komunikacie i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to była pomoc ewidentnie naruszająca prawo unijne. Nie wolno, zgodnie z prawem unijnym, ratować spółki Skarbu Państwa dwukrotnie. Tutaj Komisja Europejska uczyniła wielki ukłon w stronę Donalda Tuska. No wiadomo, jak potężnym skandalem byłoby w tym wizerunkowym dla ekipy Donalda Tuska, gdyby pod jego rządami upadł narodowy przewoźnik. Wobec tego naruszono, według mej wiedzy naruszono wewnętrzne przepisy unijne, w imię których, powtarzam jeszcze raz, według mej wiedzy nie wolno, zresztą takie informacje podawały też media, nie wolno dwukrotnie dofinansować, ratować spółki Skarbu Państwa przed bankructwem.